Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony JakoTako. Witam was w następnym odcinku, moi drodzy, w następnym odcinku, siódmym, ósmym, ósmym odcinku, w ósmym odcineczku ze Spyro. Tak jak powiedziałem w poprzednim odcineczku, w tym, w tym momencie zabijemy sobie tego ziomeczka, w sensie zabijemy, no zniszczymy go. Gnoju, przeproś. O! Klucz, mam klucz, o ty gnoju. Dobra, najpierw Gunnar, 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 talk to me. Wow.
Dobra robota, Spyro. Oby tak dalej, a z pewnością wykonasz powierzoną ci misję.
Misję? Nie wiedziałem, że to jakaś misja.
Rób swoje, przypiekaj zbirów i zbieraj kosztowności.
Money. Przypiekaj zbirów. Moje ulubione. No gnoju, nie rób sobie ze mnie żartów, wracaj tu. Yeah! Dawaj Dżadżo. Smocze Dżadża. Doskonale. Czy to już jest sto procent? dziewięćdziesiąt dwa procent, czyli w sumie zostało to i to. Tak? Nie, niemożliwe. dziewięćdziesiąt cztery, brakuje mi money. Brakuje mi money, money, money. Must be funny in the rich man's world. Czyli gdzieś, o, pewnie tam. Tylko jak tam dolecieć? Hmm. Może, może stąd rzeczywiście. Nie! Nie! Oh, oh my god. Zawał. Nie! Scheiße. Well, well, well. Albo źle skoczyłem, albo nie powinienem próbować. Gnojku, przecież ty nawet siajka nie masz. Jak ja cię nie szanuję. Dziękuję bardzo. Dobra. E, oj, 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 bym se spadł. Spadnąłbym sobie. A właśnie, jeżeli wam się seria podoba, nie zapomnijcie zostawić łapka w górę i subskrypcji, e, żeby, no, żeby wiedzieć, kiedy wstawię następny odcineczek oczywiście. I którędy tam? Może to jakoś z tej strony tylko nie zauważyłem w sumie? Nie, raczej nie. Dobra, tutaj w ogóle nie ma żadnej mapy. Okej, to zrobiliśmy. To zrobiliśmy. To teraz gdzieś rzeczywiście po tej stronie powinienem szukać. Ale zastanawiam się, jak się dostać tam. Hmm, masz jakiś pomysł? Zaraz, w ogóle to nie są wszystkie już mapy? Tak, to są wszystkie już mapy, chyba że się pokazuje nowa za każdym razem. Już sam nawet nie pamiętam. Wait, wait a minute. Okej, dalej nawet nie mogę. O, udało się! Uuu, szajszte, szajszte.
Give me the money. Domo arigato i kluczyk. Ding dang dong. Give me that szmong. Okej, dwieście na dwieście. No i proszę bardzo, zrobiłem zadanie. Czyli sto na sto, wszystkiego. Mam tutaj, tutaj sto, wszystko sto. I nie wpadli do wody. Uuu, dobra, czyli w sumie to, co nam zostało. Wyjazd mi stąd, kolego. To uciec do następnej krainy razem z baloniarzem, czyż nie? Elo, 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 elo. Elo mordy moje kochane. Wyjazd. Hello!
Nie mogę uwierzyć, że tak szybko znalazłeś tyle skradzionych skarbów.
Jestem najlepszy.
Skakuj, kierunek kraina władających magią.
Ale to chyba wszystko, nie? Tak mi się wydaje. No dobra. Muszę sprawdzić od razu, czy mamy pokazane wszystkie mapy, czy one się dopiero pokazują wtedy, kiedy po prostu je przejdę. Podróż do świat władających magią. O, nie rób tak. Bliat. Czemu tak to się robi? Przestań, przestań. Stop. Jezus Maria. U. No tak, to niby cutscenka. Ale tak, tak cicho jest podczas tej cutscenki. Tam są jakieś duchy. Wow, witam was w nowym świecie. Nowy świat, nowy ja. O, jest następny jajarz. Jajcarz. Chodź tu, jajcarzu, ha? Chodź tu, come on. Ty gnoju. Skurczybyk. Okej, okej, ja znajdę na ciebie sposób. O, siema dziadek. Gdzie mi z tym? O, zbroję ma. Elo. Zaraz się z tobą... A zaraz, jak mam tam wejść? Hmm. Dobre pytanie. Ha. Shite. A... Hmm. Mogę coś tutaj przypalić, żeby, nie wiem, a stopić coś, czy, czy coś, nie? Tam jest jakieś przejście, czy coś? Nie. O kurdeczka, to ja nie wiem. Chwila, może zaraz się dowiem w sumie. Gościu. Kosmos, okej. Witam, kosmos.
Witaj wśród władających magią. Chcę, byś uwolnił smoki i odebrał tym przebrzydłym niebieskim złodziejom skarb i jaja.
Dżadża się mówi. Smocze jaja, dosłownie, smocze jaja. Ha! Elo. Dobra. O, z drogi śledzie. Dobra, dostałem osiągnięcie za to, że ich przejechałem wszystkich naraz chyba. Przejechałem. Dobra, ale jak mam to... Aha, okej, zszedł. Kurde, no nie wiem, jak mam go... Cholera. Okej. Czy on schodzi za każdym razem?
Zejdziesz? Oh, yeah! High five! Pooh! Got 'em. Dragon Egg. Dobra, to w takim razie możemy iść zrobić jakąś mapkę. Miapkę. Co mi tu, kurde? Czary robisz. Śmieje się ze mnie. Przebrzydła kreatura. Obrzydliwe. Jak masz się z kogoś tak przebrzydle śmiać? A kurde. Teraz nie żady. A, masz. Au. O ty gnoju. O ty bobrze. To niedobrze. Tutaj mamy jakieś śnieżne grzbiety. Właśnie, sprawdźmy. Nie, pokazuje mi tylko to. Czyli w sumie mogłem coś pominąć. Raz, dwa, cztery świata tu. Też cztery. Czy tutaj też będą cztery, nie? Raz, dwa, nie. Dobra, policzę w sumie później. Dobra, to wejdźmy sobie od razu na te śnieżne grzbiety. I zróbmy sobie tą misję, na którą czeka cały świat. Smoczy, oczywiście smoczy. Ui, on ma słodkie łapki. Masakra, chciałbym takie. No. Chciałbym takie. I nie, nie móc dotykać myszki. Jezu, naprawdę wygląda takiego... Ale wybaczcie, ja nagrywam ten odcinek od razu po tamtym, nie? I ja jeszcze, ja mówię, no ja z pracy przyszedłem dopiero. Mam jeszcze jutro dzień, ogólnie pięć dni pod rząd, po dziesięć godzin, to jest koszmar. Koszmar. Ale odcineczek trzeba nagrać. Spyro, spokojnie, co ty robisz? Dive in, boom. O, od razu dostałem ten. Czy to jest jakiś... Wow, what the heck, kiki. O, już nie ma kolegi. Elo. <laughs> Fusro da. Dowokin, dowokin, o, shit. Gościu. Czy to by się coś nie pomyliło? Ktoś na nim jeździł przed chwilą, ale nie wiem czy... Co on robi? Elo. Elo, elo. Dobra, bo nie wiem, czy czegoś nie pomijam. E, chwila, bo tak szarżuję sobie. <gasps> No właśnie o tym mówię, no i nikt mi, nikt mi nie powiedział. Oddaj to. Oddaj to, to jest moje. Należy się to mnie niczym... Mnie. Okej, to mamy następne szczynki. Bazinga. Kablam, azakalabalabablam. To jest to. O, jeszcze tutaj mogę sobie na tę murę wejść. Z drugiej strony chyba nie. Że nie, nie widzę, żeby były jakieś tam diamenciki. Dobra. Jak ty masz na imię? Zane, Zane, Zane. Alright, Zane.
O, Spyro!
Wow.
Chyba nie boisz się tych wielkich, hałaśliwych, koszmarnych bestii!
Nigdy.
Wiadomo! Wspaniale! Tak też myślałem.
Że tak powiem, rozmowy tych postaci tutaj są mocno ograniczone.
Gościu. Okej, nie zdążył nic zrobić. Baranku, musisz umrzeć, sorry. Dawaj mi tom tom. Muszę sobie, musiałem sobie zregenerować żytko, okej. Okej, poczekajmy sobie chwilkę. Aż otworzę z powrotem wrota jego zagłady. I hopsasa. Elo, gdzie mi tu kurteczka uciekasz? Przyjacielu, byłeś mi naprawdę śliski. Teraz jak tam przejść? Chyba przeskoczyć po prostu, nie? Hop. Badzinga, gdzie mi tu? O nie! A dobra, dostałem. Myślałem, że motylka też zrzuciłem. Nie przeżyłbym tego. Dobra, tutaj niebezpiecznie widzę. Gdzie mi tu? Elo? Koleżanko. Następny smok do pogadania. El Druid.
Dziękuję za uwolnienie mnie!
Alright, no problemo. Nie, nie dziękuj, od tego są pieniądze. <laughs> Od tego są kryształki. Au, on mi przyjebał. Elo, mordo. Cały czas mówię elo, ale, ale co ja mogę powiedzieć, jak nie elo? No elo. A tutaj mamy coś, tu mamy do domu. Okej, czy tam jest wyjście? To nie, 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 jeszcze tego nie, bo musimy jeszcze ogarnąć sprawę. Tę sprawę. Wyjdź mi stąd. Nie mam czasu na takich jak ty. Nie wiem, czy oni mieli być jakimkolwiek przeciwnikiem dla mnie, bo w sumie są hiper, uber yy, prości. Po prostu. Po prostu prości. Ile tutaj muszę tej kasy zdobyć? pięćset! Co ja pominąłem? Jesus. Okej, hello. Czy zejście na dół? <gasps> Zejście na dół mogło mnie gdzieś poprowadzić pewnie. A ja sobie zmarnowałem. Oh shit! Pieniądze! Dawaj to. Gdzie mi to? No nie są zbyt dużym problemem. Nie są zbyt dużym wyzwaniem. Życie. Życie, życie jest nowelą, które coś tam... Elo mordo. Mam nadzieję, że nie przeszkadza. Wow, myślę, że straciłem ten kryształek. No przecież to by był koszmar. Załama zama załamanie psychiczne level dwieście tysięcy osiemset. Hello, Zander. Ojeju.
Dobra robota, Spyro!
Fajne ma skrzydła.
Jak tak dalej pójdzie, poznasz wszystkie sztuczki z naszej krainy!
Przecież nic mi nawet nie przedstawiacie, żadnych, żadnych sztuczek. Okej. Brakuje mi aż kurde tylu? Ja pierniczę. Co ja pominąłem? O proszę, ile rzeczy tutaj jest. Tylko jak tam przejść? Chyba stąd. Zdecydowanie. Albo nie? Nie wiem.
Wow! Udało się. A, shite. Shite. Ty widziałem też owieczkę. Sorry, owieczko, ale umie... A nie, w sumie nie musiałem mieć... A, trudno. Trudno. A ty co, strzelasz do mnie lodem? Uuu, shit. Jacyś poważni przeciwnicy w końcu. Elo, nie masz nic do zaoferowania od siebie, to umierasz. O, ja myślałem, że go pokonałem, a... A nie, to był chyba jakiś inny, to nieważne. Okej, czy tutaj były wszystkie te... <gasps> Ale mnie zrobili w konia! Ksoda jo. O nie, od nowa? Nie straciłem życia, czy co to było? Eee, la la la. Zostaw to. Zostaw to. Prrrr, pą. O, wow, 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 wow. Tak nie robimy. Tak nie robimy. O, tutaj była jeszcze jedna skrzynka, nie zauważyłem jej. Gdzie mi tu? Tak nie wolno. Okej, czy to będzie wszystko? Brakuje mi jednego. O nie. O nie. Nawet nie jednego. Gdzie ja żem zostawił te wszystkie skarby świata? Chyba że... Wait, wait a minute. Who are you? Nie no, nic tu nimu. Nic tu nemo. To szukamy dalej w takim razie. Nie pozwolę im zniknąć. Okej, już widzę w sumie, gdzie one są te skarby, tylko teraz się tak zastanawiam, jak mam się do nich dostać. Gdzieś stamtąd chyba, nie? Tylko że... Jak ja pominąłem aż tak wielką jaskinię? Może tutaj, w, tą, w tę stronę nie poszedłem. Może rzeczywiście to zejście w dół prowadziło do tej jaskini, a ja jako, że sobie zabiłem tego przeciwnika, to teraz nie mogę tam zejść. Albo to było tu i jakoś zabłądziłem. Nie, tu nic nie ma przecież, halko. L. No dobra, tu nic. A nie, chwila. Przed chwilą to się podniosło czy opuściło? Opuść się. Przysięgam, że widziałem, jak to się podnosi lub opuszcza. Hmm. Am I dumb? Or am I dumb? Alright, poczekajmy jeszcze tutaj chwilkę na, na werdykt, czy jestem głupi, czy nie. Poczekajmy sekundki dwie. Tutaj mogę... Aha! I proszę, jednak nie jestem taki głupi. O, dobra, w najbliższy punkt jakby chciałbym tutaj. O, doskonale. Hello. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chodź gnoju, chodź tu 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 gnoju. Ło. No co za pacan.
Chodź tu. Jest! Zatrzymał się na skrzynce. Zbagował się. Okej, to jest w sumie powrót, tak? Więc sobie zrobimy takie Tour de France po tym przybytku jeszcze raz. Nie ma problemu, mi to tam nie przeszkadza, pani koleżanko. Tak, powiedziałem pani koleżanko. Handluj z tym. Jeszcze niepełno. Ja pi- A, no tak, jeszcze tutaj obok na kamieniach są te. Witam pana.
Pamiętaj, że ci niebiescy złodzieje kradną też jaja poza krainą władających magią.
Bez obaw, zajmę się nimi.
O, <laughs> słodki Jesus. On jest taki, o. Czy na pewno dam radę tędy przeskoczyć? O cholera! Jebłem w kamień. Znaczy uderzyłem. Dzieci, proszę, zakryjcie uszy jakieś pięć sekund temu. Nie warto tego słuchać. No, zmarnuję sobie życie. Podaj mi sól. Pozdro kumatych. To jest ta... No, nieważne. Wait a minute. Nie no, tutaj... Wait. Może jest tutaj jakieś logiczne wyjaśnienie mojego, mojej niekompetencji w danej dziedzinie nauki, sztuki, zrozumienia tego, jak to życie jest jak nowela. Nie wiem, stąd mam przeskoczyć i zrobić magiczne tondorondo? Nie, raczej wątpię. Myślę, że stąd normalnie, tylko że tak walno... Co jest? Nie śmiej się ze mnie. U, dobra. Czy ja wybuchnę? <gasps> Nie, no coś ty zrobił! Nie wiedziałem, że tak się stanie. Ej, ale to znaczy, że str... O Jezus, myślałem, że mnie od nowa puści całą grę. Okej. Okej, zróbmy tak. Czy ja mogę teraz się tam cofnąć? U. Dawaj ten kryształek. Okej. O, shit! U. Z górnej półki to samo osiągnięcie. No i brakuje mi zdrowego rozsądku. Ksudajo. Gdzie to niby mogłem zostawić coś? Hą? Hę? Jak cię znajdę, to się lepiej nie pokazuj. Następna genialna moja myśl, nie? Jak cię znajdę, to się nie pokazuj. Zapiszcie to.
Się zapiszę w dziejach historii. Nie wiem czego, ale... Wow! Na kartach historii, nie w dziejach. Zapisać się w dziejach można? W kołodziejach. Dobra, na pewno coś przeoczyłem, jakby tak pokazują liczby. Liczby nie kłamią. Coś gdzieś pominąłem i ja jestem... No, właśnie o tym mówię. Come on. Tam coś było. Jestem pewny. What the heck? Ale mi zaebsnął. No i mam wszystko. Jak ja cię nie zauważyłem, dziadzie, ty kurde tępy, pruchawy, purchawy, purpur, purpurowy. Ja nie wiem, ale dobra, tak czy siak, whatever. Moi, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, wracamy. Wracamy. Whee! Dobra, mamy niebieskiego tego ziombla, ale to już trudno się mówi i kocha się dalej, jak to mawiała mojej świętej pamięci babcia. Alright, pop. Ciśniemy do domu. Spyro leci do domu. Ej, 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 bum, cyk, cyk, bum. Shaka bones. No i w takim właśnie, takim właśnie to spo-, oto sposobem zrobiliśmy następny poziom w jakiejś zupełnie innej krainie magicznych, kurde, Gandalfów. Tak więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapka i subika, dlatego, bo właśnie tyle osób, tyle osób was nie subskrybuje. Was? Was nie subskrybuje? Mnie nie subskrybuje. Kanału nie subskrybuje. Wiecie, o co chodzi. Wiecie, muszę poważnie odpocząć. <laughs> Tak czy siak, dziękuję za wszystkie lajki, wszystkie subiki i dziękuję serdecznie za wszystkie komentarze, które wspierają tą serię i mój kanał. I mnie, jako, jako, jako osobę tworzącą ten... Czy Spyro kichnął? Czy to jest? Kor... Nie powinienem tego mówić na YouTubie. Tak czy siak, dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Pa!